Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką gwiazdkę, która jest z puzzli. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej gwiazdki będziemy potrzebowali 6 modułów, czyli 6 różnokolorowych albo takich samych kartek, jak sobie chcecie. Na początku bierzemy sobie jedną, moja ma wymiary 14 na 14 cm i składamy ją na początek wzdłuż dwóch przekątnych. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i tą krawędź przykładamy do tej krawędzi i zaginamy tylko tutaj na końcu naszą kartkę, żeby nie zaginać całego zgięcia, tylko tutaj na samym końcu. Mniej więcej tyle powinno nam wystarczyć. No i odginamy z powrotem. Z tą krawędzią robimy tak samo. Kiedy już to zrobimy i mamy tu i tu zgięcie, odwracamy kartkę z powrotem na drugą stronę i musimy to zgięcie w taki sposób przyłożyć, żeby tutaj stykało się z punktem przecięcia przekątnych. I kiedy będzie się stykało, zaginamy naszą kartkę. Odwracamy ją sobie w ten sposób i tą krawędź przykładamy równiutko do tej tutaj krawędzi. Tak to powinno wyglądać. Kiedy to zrobimy, odginamy i musimy sobie tutaj następny, ten tutaj malutki paseczek, który zagięliśmy, przyłożyć znowu do punktu przecięcia się i zagiąć w bardzo podobny sposób naszą kartkę, przykładając tą krawędź do tej krawędzi. Kiedy to zrobimy, odginamy i trzymając kartkę w ten sposób, zginamy wzdłuż tej linii zgięcia i następnie będziemy zginać wzdłuż tej linii zgięcia, żeby nam się tutaj tak rożek zagiął. Następnie ten tutaj rożek przykładamy do tego tutaj punktu, gdzie ta oraz ta krawędź stykają się.
I zaginamy. Dosyć mocno. Kiedy to zrobimy, odginamy wszystko. Przekręcamy sobie kartkę i z tej strony wykonujemy takie same ruchy. Kiedy to zrobimy, wzdłuż tej tutaj krawędzi odginamy naszą kartkę do góry, wzmacniamy ją i następnie tutaj zaginamy kartkę, żeby ta krawędź była zagięta i zaginamy ją w tą stronę, żeby automatycznie zgięcie utworzyło nam się tutaj równiutko z tą tutaj linią. Tak to powinno wyglądać. Z tej strony robimy tak samo, czyli tutaj musi być zgięte i zamykamy to w taki sposób. I kiedy to zrobimy, odginamy całość, przekręcamy i z tej strony robimy identycznie tak samo. Kiedy już to zrobimy, wzdłuż tej przekątnej wyginamy kartkę w drugą stronę. Teraz tutaj będziemy musieli wykonać zgięcie, które będzie się zaczynało w tym tutaj punkcie, gdzie ta linia kończy się tutaj, oraz w drugim punkcie, gdzie tutaj ta malutka krawędź nam rozpoczyna zgięcie. I kiedy już zagniemy, musimy tą krawędź przyłożyć do tej krawędzi. Następnie ten wierzchołek odginamy po prostu sobie do tyłu równo z naszą krawędzią. A odginamy go z powrotem później. I teraz będziemy musieli wykonać zgięcie, które będzie równo szło tutaj z tą linią zagięcia i będzie się kończyło tutaj w tym wierzchołku. Czyli mój sposób jest taki, że tutaj przykładamy paznokieć, wyginamy tutaj w tą stronę i zaginamy w taki sposób to zgięcie. Jeżeli ta druga warstwa Wam się krzywo zagnie, to nie przejmujcie się, to nie jest takie ważne. Ważne, żeby ta warstwa na dole równo się zagięła. Kiedy to zrobimy, odginamy całość, przekręcamy sobie naszą kartkę i z tej strony wykonujemy takie same ruchy.
Kiedy to zrobimy, odginamy naszą przekątną w drugą stronę, czyli tak jak było. Następnie będziemy musieli wykonać jeszcze jedno zgięcie, które będzie się zaczynało tutaj w tym punkcie, gdzie przecinają się tutaj linie i kończyło tutaj w tym punkcie, gdzie te linie wychodzą. Z drugiej strony robimy tak samo. Kiedy to zrobimy, odwracamy kartkę na drugą stronę i tutaj to zgięcie musimy sobie wzmocnić, zginając kartkę w tą stronę i tutaj paznokciem najlepiej przejeżdżając. Z drugiej strony musimy zrobić dokładnie tak samo. Następnie zginamy kartkę wzdłuż przekątnej w tą stronę i tutaj, trzymając kartkę w taki sposób, musimy to tutaj zgięcie wygiąć w drugą stronę, czyli w tą. I można sobie zagiąć palcami i kartka powinna nam się złożyć w taki sposób na pół. I z drugiej strony musimy zrobić tak samo. I teraz, kiedy trzymamy kartkę w ten sposób, tutaj w środku musimy te trójkąty w odpowiedni sposób zagiąć. A mianowicie zaginaliśmy go tutaj wzdłuż tych linii i kiedy zagniemy, musimy wygiąć właśnie wzdłuż tych linii zgięcia. Czyli w taki sposób tutaj wpychając palcem w taki sposób i tutaj nam się rożek odegnie do góry. A to będzie zgięte w taki sposób. Można wzmocnić, ale jeszcze pokażę jeszcze raz, jak to zrobić. Tutaj wzdłuż tych linii zgięcia, które przed chwilą zrobiliśmy, musimy odgiąć w tą stronę i wepchnąć tutaj do samego rożka ten trójkącik. I odwracamy kartkę i z drugiej strony wykonujemy dokładnie takie same ruchy. No i kiedy to zrobimy i trzymamy kartkę w ten sposób, zaginamy sobie tak do środka z jednej strony, następnie z drugiej strony I żeby to się trzymało kupy, należy ten tutaj wystający element, większy od tego z drugiej strony, włożyć pod spód. I nasz jeden puzzle jest już gotowy. Należy zrobić takich jeszcze 5. Kiedy zrobimy nasze moduły, bierzemy sobie obojętnie który i trzymamy go w ten sposób. Można trzymać w ręce. Następnie bierzemy drugi moduł i umieszczamy go w ten sposób na tym pierwszym. A nie ma żadnej filozofii. Następnie bierzemy trzeci moduł i umieszczamy go, trzymając pionowo w ten sposób między tymi dwoma. Następnie po drugiej stronie bierzemy kolejny i też w taki sam sposób go wkładamy. Następnie tutaj po przeciwnej stronie wkładam taki sam jak ten drugi i na górze jest najtrudniejsze włożenie tego ostatniego modułu, ale kiedy trzymamy sobie naszą gwiazdkę jeszcze nieskończoną w ten sposób, to musimy te dwa zielone u mnie odchylić od siebie i włożyć oczywiście tym szpicami w dół na środek i wszystko razem docisnąć do kupy. I kiedy to zrobimy, nasza gwiazdka jest już gotowa. Dziękuję Wam za oglądnięcie mojego poradnika.